Czy zauważyliście, że w telewizji nigdy nie reklamują kaszy gryczanej, wątróbki albo rzepy? A wiecie dlaczego? Bo prawdziwego jedzenia nie trzeba specjalnie reklamować. Zamiast tego wciska nam się majonez z idealną rodziną przy stole, chociaż oczywiście jedzą go zmęczeni ludzie z nadwagą. Energetyki z kolei reklamują młodzi, uśmiechnięci nastolatkowie, a wiemy o tym, że te energetyki mogą niestety szkodzić na jelita, poza tym prowadzić do uzależnienia od kofeiny. Poza tym fitbatony, które są naprawdę pełne cukru, reklamują sportowcy. Tutaj jest haczyk. Zdrowa żywność jest tania, ona nie jest opłacana dla korporacji, a ta niezdrowa jest droga, ale intensywnie promowana, żebyś wracał po nią wciąż i wciąż. I dlatego mam dla Ciebie radę. Włącz reklamę w telewizji i kup to, czego tam nie ma. Kasza gryczana, buraki, rzepa, wątróbka. To jest właśnie to, czego potrzebuje Twoje ciało. Udostępnij to komuś, na kim Ci zależy i zaobserwuj mój profil o zdrowiu i długim życiu.